Witajcie moi kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z testem do dwóch tych tuszów. Jeden jest Maybelline, drugi jest z Bell. Obydwa są dostępne w Biedronce. Ten przypadkowo trafiłam na niego, ale go zobaczyłam w takich kolorach przykuwających uwagę. Jest słodko-różowy i zielony. Tyczki do czyszczenia i płyn, ponieważ ja jak się maluję, ostatnio jakoś tak się zaczęło dziać, strasznie sobie maluję, brudzę tą górną powiekę, dlatego mam tutaj naszykowane właśnie te patyczki, a wiecie, nie chcę robić tego, bo kiedyś tak robiłam, ale już chyba z tego wyrosłam. Jakoś wydaje mi się, że to jest mega niehigieniczne. Zresztą mamy taki dostęp do różnych kosmetyków do demakijażu, więc żaden problem jest, żeby wytrzeć sobie oto nawet takim patyczkiem zwilżonym. Więc tak, może zacznijmy od tego, od Green Lashin z Maybelline, jakiś pyłku mam. W przesłodkim opakowaniu. Jest bardzo malutki, mniejszy niż standardowy. Nawet możecie zobaczyć sobie do tego. O, widzicie? Jeśli dobrze widzicie. Więc myślę, że w każdej torebce, czy jakiejś malutkiej torebce przyda się. Nie będzie dużo miejsca zajmował, a że kolor jest taki jaskrawy, na pewno uwagę naszą przykuje. Dobra, zaczynamy. Szczoteczkę również mam mniejszą niż standardowa. Kolor jest mega czarny. Zobaczymy, czy również będzie na oczach. Wygląda tak, zrobię. Odsunę. Dobra, zaczynam. Mam takie małe lustereczko, bo wiecie, tak po podglądzie będzie trochę to ciężko. Dlatego zrobię sobie tu szybciutko. Leciutko wydłużę on rzęsy. Pogrubia może nie, ale dobrze rozczesuję. Wiecie, nie mam na powiece żadnej kreski, ani cienia, a jakiegoś tam eyelinera czy kreski czarnej, ponieważ chcę, żeby był bardziej widoczny efekt. Jeśli jestem czasami blada, czasami ciemna, wybaczcie, ale naprzeciwko mam okno i słońce zachodzi, wychodzi. Pogoda zmienną jest dzisiaj, chociaż jest bardzo cieplutko. Mam nadzieję, że się nie ubrudzę za mega.
Dobrze. Jedno oczko mam wykończone, spójrzcie sobie. Widzicie różnicę? Może tak? Nie wiem, jak wam pokazać. Kurczę, widzę, że strasznie jestem blada. Ale nie wiem, co z tym słońcem. Jakiś brudek, ale widać, że są dłuższe. Poczekam, aż przeschnie ta maskara. Oczywiście jestem ubrudzona, ale nie zwracajcie na to uwagi, zaraz to przeczyszczę. I dobrze, i przechodzimy do naszego tuszu Bell. Właściwie to jest maskara Belle Szczoteczka oczywiście ma już dłuższą, jak standardowe tusze. Szczotka jest z takich jakby silikonowych grzebyków. Powinnam dodać objętości. Dobrze, zaczynamy drugie oko. No, rozczesuje ładnie nam rzęsy. Każda rzęsa wchodzi właśnie w te ząbki. Ten tusz kosztował, myślę, że o ile pamiętam, też niecałe 10 zł. Więc jest w przystępnej cenie, oba w Biedronce kupione. Bardzo ładnie rozczesuje, leciutko podkręca, wydłuża. Spójrzcie. Nie patrzcie oczywiście na to, że jestem rozmazana. Widać kropeczkę. Jestem również z tego zadowolona. Zobaczymy pod koniec. Ten jest bardziej czarny. Widać to, że jest ciemniejszy nawet. Może wy tak nie widzicie, ale ja to widzę. Jeśli robię śmieszne miny, to wybaczcie, ale ja malując sobie rzęsy zawsze albo robię tak, albo jakieś dzióbki. Dobrze, rzęsy już mam. Leciutko są pogrubione, wydłużone, podkręcone. No widać, że ten tusz mam na oku.
Nie wiem, czy widzicie dobrze. Później postaram Wam, przejdę się do jakiegoś może lepszego światła i będziecie lepiej widziały. Oczywiście najpierw przeczyszczę sobie oczy. I do Bell przechodzimy. Jeśli słyszycie jakieś szumy, to są przejeżdżające samochody. Niestety nie zwalniają, mimo że tutaj jest ograniczenie. Nie, naprawdę mega ten Bell rozczesuje. Wam powiem. Te grzybyki naprawdę, te włoski wchodzą w te grzybyki. Nie sklejają ich. Dzięki tym grzybykom. Na dole nie maluję tak dużo rzęs, ponieważ nie lubię zbytnio wymalowanych rzęs na dole. Dobrze, teraz może troszeczkę sobie przeczyszczę. Oczywiście moim dwufazowym, bardzo dobry, powiem Wam, że używałam. Delia Cosmetic. Kupiłam go w jakiejś paczuszce, już nie pamiętam, czy to była Zebra czy kobieca. Polecam Wam, jest genialny, po prostu go dużo nie trzeba i bardzo nawilża twarz, bardzo. Dzięki temu, że jest dwufazowy. Ja to właśnie w taki sposób sobie nabieram. Leciutko przyciskam patyczek i wtedy mogę sobie przeczyścić tam, gdzie wyszłam. O dziwo dużo nie wyszłam. Jeśli powieka będzie mi się świeciła, to <laughs> za sprawą właśnie tego płynu, ponieważ on jest naprawdę bardzo nawilżający. Super wchłania, naprawdę super. To troszeczkę przyklepię. Okej. Moje drogie, <laughs> przybliżę Was troszeczkę. Tutaj mam oczko z Green Lashin z Maybelline. A tutaj mam drugie oczko z Bell Volume Mascara. Wow. Powiem Wam, że obydwie się spisały. Jestem z nich bardzo zadowolona. Tak jak Wam mówiłam, silikonowa szczoteczka, właściwie w postaci grzebyczka, elegancko, super rozczesuje nam rzęsy. Może jeśli bym, wiecie, dała jeszcze jedną warstwę, byłoby ich bardziej widać. Ale ja nie lubię takich mega bardzo wytuszowanych rzęs. Jeśli chcę mieć ich więcej, po prostu sobie doklejam albo kępki, ewentualnie połówki, czasami całe. Może kiedyś Wam pokażę. Ten pogrubia je, od nasady są bardziej ciemniejsze. Kurczę, nie wiem, czy widzicie. Może jakoś światło postaram się zmienić, bo no tutaj tak staram się, o, może o, widzicie, no słabo, słabo z tym światłem. O, tu troszeczkę, no nie wiem, może będę chodzić sobie po całym mieszkaniu. Może tu przy tej ścianie będzie lepiej się jakoś odbijało.
O właśnie. Tak się prezentuje oczy moje. Jestem z nich bardzo zadowolona. Cena była bardzo przystępna, ponieważ kosztował jeden około 8 zł, ten Great Lash Maybelline, a Volume Mascara z Bell kosztowała chyba, nie chcę skłamać, ale około 10 zł. Więc jeśli Wam się podobały, łapka w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. I piszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze zdania i co Wy myślicie, sądzicie i czy Wam się sprawdziły, jeśli macie któryś z tych tuszów, to jak Wam się sprawdza? Czy również jesteście zadowolone, jak ja, czy może no Wam się nie sprawdził? No bo wiecie, każdy ma inne oczekiwania, dla każdego, każdy woli inny efekt, jedni wolą bardziej wyczesane, jedni wydłużone, pogrubione. Pozdrawiam i żegnam Was cieplutko, pa! Pa!